Witam, mam nadzieję na trasie D13 kilka rekordów, ale nie ma autora. A zabrakło chyba już niewiele, mi się wydaje. Trasa jest niezwykle trudna, bije się z nią już trochę czasu. A wolałbym ją złamać, bo to jest ostatnia bardzo trudna trasa dla mnie w tej grze. Wszystko reszta to będzie proste. Znaczy proste. Prostsze niż to. Nawet na poziomie czarnym nie będzie takich cudów. Pomimo, że oczywiście trasy będą dłuższe. I teoretycznie z wyglądu bardziej hardkorowe, ale nic w porównaniu z tym, ja wam powiem. Naprawdę. To jest totalny jakiś... A zresztą. Darujmy sobie narzekanie, bo to nic nie da. Po prostu przejedźmy to badziewie i lećmy dalej. Nie, za duża strata. 70 setnych to jest nie do przyjęcia. Nie do przyjęcia. 7 setnych, 17, no to jeszcze, ale nie 70. Dobra, chciałem zwolnić, żeby trafić na hopę. Niestety się nie udało. Za chwilę mogę przypłacić bardzo źle to. Na szczęście obyło się bez większych strat. Tu już jest gorzej. Ale może jeszcze coś nadrobimy. 36 setnych w plecy. Powiem, końcówka jest naprawdę dramatycznie zła. Czy ja coś mówiłem? Bolid się zatrzymuje w miejscu po lądowaniu. Genialne. Genialne po prostu. I znowu straty trzeba odrabiać. Przynajmniej w poprzedniej próbie nagrywania jakieś rekordy zaczęły wpadać, bo przez długi czas było bardzo źle z tym. No a teraz znowu jest lipa. Dobra, nie jedziemy, bo to będzie ponad sekunda do tyłu. Potrzebujemy jeszcze około sekundy rekord nowy robić. Czyli olbrzymią ilość czasu.
13 setnych do przodu? Niemożliwe. Gra się pomyliła. O, teraz jest dobrze. Wszystko wraca na swoje tory. Piękny przejazd. Tak należy jeździć. Tu macie szkolenie. Darmowe. Jeszcze. Oho. Leciutko prowadzimy. Też nie wiem, czy to w ogóle można liczyć jako prowadzenie. To było okej. No właśnie. Że końcówkę pojedziemy dobrze. W końcu. To będzie autor. A jest to możliwe. Jest to możliwe, wam powiem. To musi być autor w końcu. O, masakra. Cudem. Po prostu cudem. Ile miał ten dziad? Minuta 11:21. Hardcore, ja wam powiem. Ale wszystko co najtrudniejsze to chyba już za nami. Wiem, że to brzmi dziwnie, bo jeszcze zostało 7 tras. Ale takiego hardkoru to raczej już nie będzie nigdzie. <laughs> Zresztą czas pokaże. Dobra, do usłyszenia, cześć.